Dlaczego pan marszałek Hołownia tłumaczy, czy też wyjaśnia własne słowa? O co tutaj chodzi?
Przede wszystkim to jadąc tu do studia, ja szukałem tego wyjaśnienia pana marszałka i go nie znalazłem. Nie ma go na Platformie X, nie ma go na Facebooku publicznym marszałka Hołowni. Na Facebooku prywatnym wśród publicznych postów też go nie ma. Więc wydaje mi się, że marszałkowi nie zależało zbyt mocno, żeby to wyjaśnienie się jakoś szeroko rozeszło. Być może było po prostu wymuszone jakoś na nim.
Ale kto mógł wymusić na marszałku? Czy można coś na marszałku wymusić?
No myślę, że może premier. Nie mam pojęcia, jakie tam są relacje dokładnie w koalicji, więc nie będę ich komentował. Natomiast moim zdaniem słowa marszałka Sejmu należy traktować bardzo poważnie i żadne rozmydlanie, że to były takie w sumie publicystyczne sformułowania, nie powinno nam przesłonić tego, co usłyszeliśmy. A usłyszeliśmy, że politycy i prawnicy, no nie mamy wątpliwości, że raczej nie byli związani z opozycją, przynajmniej nie z Konfederacją. Myślę, że z PiS-em też raczej nie.
Z Prawem i Sprawiedliwością też małe szanse.
Jako że ich kandydat wygrał wybory prezydenckie, więc mamy, mówimy o politykach i prawnikach związanych z koalicją rządzącą, naciskali, żeby tak naprawdę wyjść zupełnie poza konstytucyjne ramy rządzenia państwem, nie zaprzysiężyć nowego prezydenta i, żeby nam ten szczegół nie umknął, powtarzać wybory. Czemu miałoby to służyć? Wyjaśnimy. To miałoby służyć objęciu tymczasowemu urzędu prezydenta przez marszałka Sejmu i podpisania ustaw, podpisaniu ustaw, na których im bardzo zależy, które miałyby służyć całkowitemu przejęciu wymiaru sprawiedliwości i głównych ciał wymiaru sprawiedliwości, których rząd Tuska nie kontroluje, przez ludzi związanych z nim, z tymi ich prawniczymi koteriami typu Iustitia, Kody, nie Kody, te wszystkie organizacje. Oni chcieliby mieć sto procent władzy bez posiadania stuprocentowej legitymacji de, de, demokratycznej. I to się miało odbyć e, na drodze podważenia wyników wyborów, stworzenia pretekstu dla ich powtórzenia. Ten pretekst się nie znalazł i w międzyczasie tymczasowym, nawet gdyby je mieli przegrać i tak, to w tym tymczasowym okresie miałyby być podpisane ustawy, które byłyby już nieodwracalne. I moim zdaniem to nie jest żadna publicystyka, to byłby zamach stanu de facto.
No dobrze, ale co w takiej sytuacji zrobić, skoro tak naprawdę marszałek Hołownia doprecyzowuje i mówi, to była polityczna diagnoza, mhm. to nie była propozycja sensu y, stricto prawnego. E, są już takie głosy, że powinno być w tej sprawie wszczęte śledztwo, że pan marszałek powinien być przesłuchany, że powinien prokuratorowi podać nazwiska. Pan sobie to wyobraża?
Nie wierzę w żadne śledztwa. Wiadomo, że prokuratura jest kontrolowana przez ludzi z koalicji rządzącej. Jeżeli przez przypadek jakieś służby inwigilujące marszałka Sejmu czy polityków z nim współpracujących nie utrwaliły jakiejś nieformalnej rozmowy, w której byłyby słowa na ten temat, to nic się nie dowiemy i nie będzie tutaj żadnego postępowania formalnego. Będzie trzeba wyciągać z tego wyłącznie wnioski demokratyczne.